Jak miałem 13 lat, to nagrywałem na magnetofon Kapral listę przebojów programu trzeciego. A tak się zdarzyło, że ostatnio 2 miesiące Stadion Narodowy był zamknięty, dlatego że mieliśmy szczyt klimatyczny. W przerwie między jedną konferencją a drugą na szczycie klimatycznym ktoś rzeczywiście rzucił hasło, skoro wracamy do gry, wracamy na rynek jako Stadion Narodowy, otwieramy znowu bramy 6 grudnia, to oprócz tego, że zrobimy Mikołajki, to chcemy na tych Mikołajkach mieć coś wyjątkowego. A że dzisiaj jest piątek, no to pomyśleliśmy sobie, kurczę, fajnie było, gdyby Marek Niedźwiecki i Piotr Baron ze Stadionu Narodowego na żywo mogli poprowadzić listę przebojów. Kultowa lista w fantastycznym miejscu, najpopularniejsza lista w Polsce na najpopularniejszym miejscu w Polsce. I to się dzieje dzisiaj, bo za parę godzin Marek Niedźwiecki i Piotr Baron zasiądą tam na takiej kanapie na płycie Stadionu Narodowego i zaczynamy wydanie listy przebojów Trójki ze Stadionu Narodowego. Nie trzeba było długo Trójki przekonywać. Usiedliśmy do stołu, zaproponowaliśmy fajne rozwiązanie, zaproponowaliśmy fajny pomysł. Zaproponowaliśmy coś, czego jeszcze chyba nikt od nas nie dostał, a mianowicie od paru dni i jeszcze przez parę dni na elewacji Stadionu Narodowego, widocznej z całej Warszawy, wyświetlamy napis Trójka.